Hej kochani, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj powracamy po krótkiej przerwie z update'em kwietniowym, w którym opowiemy Wam, co się działo, dlaczego nas nie było i ewentualnie o naszych planach na ten miesiąc. Dla tych, którzy śledzą nas na Facebooku i na Instagramie, jest to oczywiste, że no cóż, utopiłam komputer, krótko mówiąc. Dosłownie go utopiłam, napoiłam go kolą, przez co umarł. Tak sobie bardzo umarł. I z tego względu nie mogłyśmy w ogóle zmontować filmów, bo wiecie, straciłyśmy i wszystkie pliki do produkcji, czołówki, grafiki, pierdoły i w ogóle. I zanim my w ogóle spróbowałyśmy, wiecie, jakoś ogarnąć to, żeby się, a wiecie, na przykład przenieść na komputer Ani czy coś, to minął tydzień, minął czas, kiedy miałyśmy wstawić wiele odcinków.
No wszystko po prostu.
Posypało się też parę innych rzeczy, takich, wiecie, już pozakanałowych, bardziej takich, no, życiowych powiedzmy. Um, No i tak po prostu wyszło. Jest nam strasznie przykro, że jakoś się to rozjechało, bo w tamtym tygodniu miały być właśnie obsesje, wrap-up, rzeczy, które będziemy za chwilę dla Was nagrywać i postaramy się to zrobić. No i no, na razie nie wiemy, jak to wyjdzie, bo teraz nagrywamy ten odcinek i dopiero tak naprawdę za pół godziny się dowiemy, czy uda nam się to cokolwiek zmontować. Także jeżeli widzicie ten odcinek, to znaczy, że coś się udało zmontować i, i jakoś dajemy radę.
Coś się udało.
No będziemy kombinować na razie. Trzeba będzie wykombinować jakiegoś nowego sprzęciora najwyżej i tyle.
Tak, no na razie odsuwamy sobie miesiąc z autorem, którego po prostu nie tak. zdążymy też nagrać, ponieważ raz, że musimy się zmieścić z tymi wszystkimi planami, które miałyśmy na ten miesiąc, właśnie nagrać te filmy, o których Marta wspominała. E, mamy też przygotowane recenzje e, książek e, Sary Pinborough, prawdopodobnie będzie Stephenie Meyer. Postaramy się dla Was zrecenzować trzy pierwsze tomy serii e, Czasu Żniw Samanthy Shannon. E, właśnie z okazji tego, że wychodzi za niedługo trzeci tom. Mm, no i tak postaramy się to jakoś rozplanować sensownie w czasie, ale na razie miesiąca z autorem no nie będzie, bo po prostu nie wyrobimy się z tym wszystkim, bo musimy się zająć też takimi właśnie okołokanałowymi rzeczami, właśnie sprzętem, jakąś tam nową organizacją pracy, także no przykro nam bardzo, ale na razie kwiecień pozostanie bez autora i no
Tak. No, co w sumie może nawet wyjdzie na dobre, bo pierwotne plany były takie, jak niektórzy z Was się zorientowali, Kasia Michalak, potem stwierdziłyśmy, że a, możemy nie dać rady czasowo, a potem psychicznie i chciałyśmy to zamienić na Jane Austen, ale no, widzicie, no niestety nie dało rady, tak.
po prostu nie wyrobimy się ze wszystkim.
Strasznie byśmy chciały, ale wiecie, są jeszcze studia, jest jeszcze, wiecie, trzeba ogarnąć swoje też trochę życie i no niestety chciałyśmy się pośmiać z Kasi, no ale nie wyszło.
No.
Może jakoś uda nam się kiedyś w ramach bonusu <laughs> nagrać jakiś odcinek chociaż o jednej czy dwóch.
Jeśli będziecie chcieli, to ewentualnie się poświęcimy na jakiegoś jednego booka takiego.
Tak, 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 tak. Więc plany są na razie takie.
No i co? No i możemy wam powiedzieć, żebyście obserwowali Facebooka, Instagrama, no bo tam właśnie dowiadujecie się o takich rzeczach jak utopiony strzykawką komputer.
I trzymajcie kciuki, żeby coś się w ogóle udało <laughs> zorganizować na tym sprzęcie, który mamy.
Tak, no bo ten odcinek jest króciutki, więc postaramy się go jako tako mimo zmontować, nawet bez montażu może wrzucić, a z obsesjami i wrap-upem zobaczymy. Jeżeli się pojawią, to na pewno będzie to w tym tygodniu, w środę i sobotę planowo, także wszystko będziemy powoli nadrabiać, potem będą recenzje, no i na bieżąco będziemy się starać wygrzebywać z tego całego kurzu, który na nas trochę osiadł, bo aż nam głupio po dwóch tygodniach od nagrywania nagle tu usiąść i tak <laughs> do was gadać, więc no, trzymajcie kciuki, żeby się udało.
Mhm.
No i tyle, no i do zobaczenia w przyszłych filmach. Pa!